Ja właśnie wróciłam do domu po tym, jak odprowadziłam dzieci do przedszkola, poszłam do takiego okolicznego centrum na pewne spotkanie. Co to było za spotkanie? Spotkanie dotyczące kwestionariuszy, badań kwestionariuszowych, które ostatnio wykonywałam. Badania kwestionariuszowe, badanie temperamentu dziecka i rodzica oraz badanie gotowości szkolnej Leona. Tak, byliśmy na takim badaniu w centrum edukacyjnym, które nazywa się, uwaga, Palgan Pen. Jeżeli ktoś mieszka w Korei, zwłaszcza mamy mieszkające w Korei, na pewno będą kojarzyły tą nazwę Palgan Pen, nazwę tego centrum, tej firmy tak naprawdę. Ja mam odnośnie Palgan Pen takie mieszane odczucia. Trochę kojarzy mi się z taką piramidą networkingową. Dlaczego? Bo jeżeli chodzi o Palgan Pen, to możemy zamawiać tam programy edukacyjne na tablety, zestawy książek, dlatego że jest to właśnie takie centrum, firma oferująca usługi edukacyjne i można z niej korzystać jako klient, ale można też zarejestrować się w tej firmie jako nauczyciel, jako przedstawiciel tej firmy i właśnie sprzedawać, oferować różne programy edukacyjne, ale też szkolić się wewnątrz firmy. Dlatego mówię, że to trochę taka piramida networkingowa, taki trochę edukacyjny Avon, Oriflame, ale jakby zupełnie nie negatywnie, bo oferuje dość ciekawe programy edukacyjne. Ponadto to centrum, które mieści się niedaleko nas, co tydzień, co sobotę organizuje dodatkowe zajęcia dla dzieci. One są płatne, ale ta opłata jest symboliczna. Na przykład w ostatnią sobotę robiliśmy mydełko w kształcie punopanga, czyli tej rybki z nadzieniem fasolowym. Takie mydełko w różnych kolorach dzieci właśnie wykonywały i oczywiście te zajęcia to nie było wykonywanie tylko tego mydełka, ale tak przystało na Palgan Pen. Wcześniej dzieci korzystały właśnie z tego programu edukacyjnego na tablet, oglądały tam bajkę, czytały bajkę, rozwiązywały różne zadania i ostatecznie właśnie to mydełko powstało. To były takie zajęcia tematyczne i właśnie podczas ostatnich zajęć, gdy dzieci robiły to mydełko, ja wzięłam udział właśnie w takim badaniu kwestionariuszowym. Wypełniłam kwestionariusze związane z temperamentem moim i moich dzieci, żeby sprawdzić, czy one się pokrywają i żeby sprawdzić, jakie metody wychowawcze mogłabym jeszcze wykorzystywać właśnie w wychowywaniu zarówno Leona i Leny, które brałyby pod uwagę nasze temperamenty i to, czy te nasze temperamenty zgadzają się ze sobą, czy są różne. Dodatkowo po zajęciach Leon wziął właśnie udział w takim badaniu gotowości szkolnej. Nie takie stricte badanie gotowości szkolnej, ale miało na miejscu Ale miało na celu właśnie zbadać jego gotowość do szkoły. I to badanie było podzielone na dwie części. Część Leon wykonywał sam, a część wykonywałam ja jako rodzic, czyli ja z perspektywy rodzica oceniałam właśnie umiejętności i kompetencje mojego dziecka. W badaniu, które wykonywał Leon, były różne zadania. Były zadania związane z matematyką, czyli sprawdzające, czy dziecko potrafi liczyć, czy zna pojęcia matematyczne, sprawdzające jego zainteresowania, sprawdzające rozwój mowy, czyli czy jaki dziecko ma zasób słownictwa, ale też takie pytania były związane, mające sprawdzić jego kompetencje też i społeczne, i emocjonalne. I to badanie było w pełni darmowe. Tak, jeżeli są tutaj mamy też w Korei i są zainteresowane wzięciem udziału w takich badaniach za darmo, to polecam zorientować się, gdzie w Waszej okolicy jest właśnie takie centrum Palgan Pen tej firmy i skorzystać z oferty, którą mają, bo takie samo badanie jest darmowe, można je wykonywać co pół roku, czyli co pół roku mogę teraz pójść z Leonem i sprawdzać właśnie jego rozwój kompetencji i emocjonalnych, i społecznych, ale też tych związanych z nauką właśnie. Badanie jest w pełni darmowe. To, że wzięłam udział w badaniu, nie zobowiązywało mnie w żaden sposób do zakupu czy książek, czy skorzystania z programów edukacyjnych. Oczywiście, że po tym, jak zostały omówione wyniki badań, pani, która akurat jest też moją znajomą, bo tak się składa, że w tym Palgan Penie, który jest niedaleko mnie, pracuje kilka znajomych mam, z którymi moje dzieci chodziły bądź chodzą do przedszkola, żłobka. No trudno się nie znać, jak mieszka się w danym <laughs> miejscu dłuższy okres czasu. I też dostałam właśnie ofertę programów edukacyjnych, tym razem na tablet. Ale jeżeli chodzi o same badanie, myślę, że to jest bardzo ciekawa rzecz. I to, że centrum oferuje je za darmo, to jest naprawdę fajna sprawa, bo jeżeli chcielibyśmy wykonać tego typu badania na własną rękę, na przykład idąc do Centrum Rozwoju Dziecka, to za badanie musielibyśmy zapłacić co najmniej kilkaset złotych, a tutaj mamy właśnie za darmo. Jest to bateria testów, która powstała tutaj akurat w współpracy z jedną z panią doktor psychologii i to jest badanie w pełni standaryzowane. To nie jest tylko, powiedzmy, kwestionariusz, który powstał w tym centrum dla potrzeb pracy tego centrum, żeby na przykład pozyskiwać klientów. On jest to standaryzowany właśnie test, więc nie trzeba się obawiać, że jest to taki, powiedzmy, test a la z czasopisma. Jest to pełni standaryzowany test, który też pozwala nam sprawdzić, co my wiemy o dziecku, gdzie nasze dziecko ma ewentualnie trudności, czyli gdzie możemy jeszcze wzmocnić nasze dziecko, ale też taka dodatkowa rzecz, którą możemy zrobić dla siebie jako mamy. Także ja z możliwości wzięcia udziału w badaniu jak najbardziej zadowolona. Bardzo zależało mi na tym, żeby zrobić takie badanie właśnie zanim pójdzie Leon do szkoły, żeby ja mogła zobaczyć, jakie obszary go interesują, w czym sobie radzi, a ponadto w których obszarach czuje się pewny siebie, a w których tych obszarach na przykład brakuje mu tej pewności siebie, w jakich obszarach ja jako mama mogłabym jeszcze popracować, a jakie obszary są tak zwanymi obszarami bezpiecznymi, zaopiekowanymi. Także jeżeli są tutaj mamy, czy mieszkające w Korei, w innych krajach, to myślę, że w pełni zrozumieją <laughs> moją mamową i ciekawość, i chęć rozwijania się jako mama, żeby zapewnić właśnie jak najlepszy rozwój moim dzieciom. I właśnie dostałam dzisiaj takie wyniki tych testów, a oprócz tego zaproponowano mi oczywiście program edukacyjny. I ja w jednym z ostatnich odcinków mówiłam o tym, że kiedyś miałam dla Leona, dla Leny, bądź co bądź miałam właśnie taki program edukacyjny na tablet. My z oferty tamtej firmy byliśmy średnio zadowoleni. Dzieci też były w sumie młodsze, ale cały czas jak gdyby mam otwartą głowę i też rozmawiałam z jedną mamą, które korzystają właśnie z programu, jak dziecko już zaczęło szkołę i są zadowoleni. Mąż też wspomina o tym, że może warto byłoby w coś takiego zainwestować. To cenowo wychodzi, powiem Wam, że taniej niż posyłanie dzieci do Hagwonu, ale ja też, jeżeli chodzi o ten program, to miałam okazję przejrzeć sobie, <laughs> jakie mają zadania, bo z kolei inna mama, którą znam, ma syna teraz w trzeciej klasie podstawowej i on właśnie korzysta z programów tej firmy, tego Palgampena Kyowona i tak sobie mogłam przejrzeć, jak to mniej więcej wygląda. Powiem Wam, że dość ciekawie, zupełnie inaczej niż ten program, z którego my do tej pory korzystaliśmy. Czy skorzystamy z tej oferty? Nie wiem, jest to do zastanowienia się. Tutaj, jeżeli chodzi o ten program, to oprócz tego tabletu i tak dalej, to jest możliwość cotygodniowych spotkań offline, nie online, spotkań na żywo z nauczycielką, czyli możemy iść na przykład z dzieckiem do centrum i sprawdzić, powiedziałabym wyniki, ale to zabrzmiałoby tak groźnie, ale sprawdzić, jak sobie radzi, czy lubi korzystać, jakie zadania sprawiały mu trudność, jakie wykonuje bardzo szybko, bez żadnych trudności. Takie dość, powiem Wam, ciekawe. Ale najlepsze w tym jest to, bo oczywiście ta mama, z którą się spotkałam, to już wcześniej mówiła mi o tym, że mam się zapisać do tego Palganpenu, brać udział w ich szkoleniach i później ewentualnie czy opracowywać ofertę edukacyjną, czy pracować w tym. Ja póki co na to się nie decyduję, ale kto wie, jeżeli nie znajdę innej pracy, to może wyląduję w Palganpenie. Tak pół żartem, pół serio. <clears throat> Ale tak jak też już Wam raz wspominałam, lubię Koreę za to, że jest dużo możliwości właśnie rozwoju, możliwości edukacyjnych dla dzieci. Lubię system edukacyjny w Korei dlatego, że otwiera różne możliwości dzieciom. Czy to jest tylko jedna strona, przysłowiowa jedna strona medalu, jeżeli chodzi o koreańską edukację? Oczywiście, oczywiście nie. Także właśnie byłam... <coughs> Jeszcze męczy mnie to przeziębienie. Że właśnie byłam na takim spotkaniu. I przy okazji, to jest co właśnie też chciałam opowiedzieć, podpytałam o to, wzięłam udział też w takich ala zajęciach, w takim ala wykładzie odnośnie programu nauczania w szkole podstawowej, zwłaszcza w klasach 1-3, bo tak naprawdę ja mało wiem o takich konkretnych informacjach, czyli jak wygląda program edukacyjny, jak wyglądają podręczniki, bo podręczników tak naprawdę nie ma jak i kiedy zobaczyć, bo te podręczniki zostają w szkole, czyli nawet jak Leon zacznie lekcję, to dzieci nie biorą tych podręczników <clears throat> do domu. Więc skorzystałam właśnie z okazji i trochę posłuchałam o tym, jak ten program wygląda. Jeżeli chodzi o Koreę, to pierwsza i druga klasa to jest jak gdyby powtórzenie tego, co dzieci się uczyły w przedszkolu w grupach sześciolatków i siedmiolatków. Jest to powtórzenie, ale jest to powtórzenie rozbudowane o dodatkowe elementy. I to, co jest w Korei, to jest tak zwany Tonhapgyoyuk, czyli <clears throat> tematycznie są pogrupowane bloki zajęciowe, czyli na przykład nie ma, tak jak ja pamiętam jeszcze, jak chodziłam do pierwszej klasy dawno, dawno temu, że ten pierwszy miesiąc to każdego dnia uczyliśmy się pisać literkę, ćwiczyliśmy rękę i w ten sposób to wyglądało. Tutaj tego nie ma. Ja widziałam podręczniki i w podręcznikach jest prawie nie ma tekstu. Są ilustracje. Jest na przykład ilustracja flagi Korei w taki dość bardzo artystyczny sposób i zajęcia wyglądają tak, że dzieci o tej fladze, o symbolach Korei opowiadają, rozmawiają o porach roku, rozmawiają o tym, co widzą na ilustracji. Jest bardzo mało tekstu, bardzo mało takich ćwiczeń, powiedziałabym, ćwiczących właśnie małą motorykę, to pisanie. Więc jak gdyby ta pierwsza, druga klasa to jest powtórzenie tego, co było w grupach sześcio-, siedmiolatków w przedszkolu i dopiero od trzeciej klasy wchodzi angielski. Tu widzę, od piątej klasy mamy coding, a wiadomo już dalej liceum, to nie będziemy o tym mówić. Wiem, że też ma wchodzić, teraz czy on wchodzi dodatkowo? Chiński, że generalnie uczą się i angielskiego, i chińskiego. I dużo dzieci już nawet w przedszkolu zaczyna właśnie naukę nie tyle angielskiego, co też naukę chińskiego. Tak. I tutaj właśnie dostałam taki plan, jak to wygląda i miałam okazję właśnie przejrzeć podręczniki do klasy z klas pierwszej, drugiej i trzeciej. Dużo się zmieniło też w samej Korei. Nawet w zeszłym roku też się zmienił program, też rodzice byli oburzeni, bo tak gdyby przekłada się na te przygotowania do matury. Więc miałam okazję zobaczyć sobie właśnie podręczniki i też przygotować się niejako na to, jak ta nasza pierwsza klasa będzie wyglądać. Tu mam też, o, tak, tu byliśmy na Punopangu. Teraz będą robić takie wachlarzyki, potem będą robić takie o ciapangi, czyli takie automaty, z których piłeczki wychodzą. Tak. Także tutaj akurat to centrum obok nas bardzo aktywnie działa, bardzo aktywnie wychodzi do ewentualnych klientów. Ale jak powiedziała mi jedna znajoma mama, jako mama uważa, że jak najbardziej ma prawo korzystać z tego typu zajęć, czy dla dzieci, czy z tego typu testów, czy z tego typu dodatkowych spotkań informacyjnych dla rodziców, bo jest mamą i ona się też musi uczyć i przygotowywać i nie widzi nic złego w tym, żeby korzystać ze wszystkiego, co się oferuje dla rodziców.
Tak. Także taka ciekawostka edukacyjna. Ale tak jak wspomniałem, czy zdecydujemy się na program, nie wiem, ale o, tutaj mam jeszcze odnośnie tych podręczników, jak widzicie, one są tematycznie. Mamy 학교, czyli szkoła, 사람들, czyli ludzie, 우리나라, nasz kraj, czyli Korea. Potem mamy haru, czyli będziemy uczyć się o zegarze, o planowaniu dnia, jak ten nasz dzień wygląda, jaksok, obietnice, sangsang, wyobraźnia i jak i rozmowa. Na, czyli ja, 자연, przyroda, 마을, czyli to miejsce, w którym mieszkamy, 세계, czyli świat. I na przykład o 세계 to jest o tyle ciekawe, że Leon właśnie w zeszłym roku podczas tego ostatniego roku w przedszkolu to też właśnie miał zajęcia odnośnie świata, odnośnie różnych krajów, uczyli się o flagach, uczyli się o stolicach, uczyli się o posiłkach z innych krajów i to jest jak gdyby powtórzenie w szkole. I możecie zapytać, dlaczego dzieci uczą się drugi raz tego samego. Co więcej, możecie się zapytać, dlaczego decydują się niektórzy rodzice na korzystanie z takich programów, które są jak gdyby powtórzeniem tego tematu. Bo tak, jeżeli chodzi o ten program, który nam zaproponowano, on jest spójny z programem nauczania w szkole. Co więcej, jest to inteligentne nauczanie, czyli powiedzmy, jak dziecko danego dnia miało, nie wiem, matematykę, to potem tą matematykę możemy ćwiczyć w domu, bo ten program <coughs> nam proponuje właśnie taki tygodniowy rozkład zajęć. Dziennie to jest 15-20 minut, zgodnie z tym, co miało w szkole. I podobnie, jeżeli zdecydowałabym się na taki program dla Leny, to też byłoby to odpowiednie do tego, czego akurat uczy się w przedszkolu. Taka inteligentna edukacja. I na przykład mogłabym zacząć ten program teraz i brać udział w zajęciach dla dzieci, które przygotowują się do pójścia do szkoły, czyli też częściowo przerabiać ten program, który mają. Tu pojawia się pytanie, czy uczyć się tego wszystkiego, czego będą uczyć się w szkole. I ja wiem, że mogą pojawić się wątpliwości, to dlaczego posyła się do szkoły. No jakiś cel w tym tego wszystkiego jest, jeżeli chodzi o edukację w Korei. Z perspektywy mamy ucznia. Jeszcze mało mogę powiedzieć, bo moje dziecko dopiero zaczyna, więc jak to wygląda w praktyce, dowiemy się wkrótce. Ale tak, bardzo cieszę się, że zdecydowałam się na wzięcie udziału w tych badaniach kwestionariuszowych. Zawsze dodatkowa pomoc, zawsze dodatkowa informacja. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o kącik edukacyjny z Korei.